Czołem, kluski z rosołem. Słuchajcie, jestem w Pomiechówku. Przyjechałem tutaj pospacerować, mówiąc krótko, no ale nie mogę, po prostu krew mnie zalewa, to jest coś po prostu strasznego, co odwalił ten Nawrocki wczoraj. Nie może tak być, naprawdę, słuchajcie, to nie może tak być. Ja się nie zgadzam na to, żeby prezydent Polski, prezydent Polski zażywał narkotyki albo jakieś substancje. To jest po prostu, my nie możemy się nad tym zastanawiać, czy on to brał, czy tego nie brał. Naprawdę, to jest, wiecie o co chodzi, no jakby kiedyś Andrzej Pągowski zrobił taki plakat, papierosy są do dupy, no to już nie wiem, gdzie, jak głęboko w tą dupę powinno się wsadzić te narkotyki tych wszystkich, tych wszystkich, którzy je biorą. To, to jest coś, coś karygodnego. Nie ma chyba naszej zgody naprawdę, Polacy, żeby nasz prezydent był narkomanem. Ja bym w ogóle, nie wiem, czy są takie możliwości, może pan Bodnar by się zdecydował na to doprowadzić dzisiaj jeszcze, albo, albo w, jutro najpóźniej, w niedzielę go złapać o szóstej, o piątej, o czwartej, o trzeciej tego, tego Nawrockiego w kajdanki na nogi, na nogi i do szpitala, najlepiej na Wołoską albo, albo na, na szwoleżerów, szaserów i przebadać go na narkotyki, ale, no, ale żeby wiecie o co chodzi, no ale żeby, żeby nie było też tak, że później ci, ci, ta, ci, ci naziole z tej prawej strony, ci kibole, te, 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 ci brunatni po prostu, te łobuzy i tak dalej, i tak dalej, żeby zarzucili nam cokolwiek, to weźcie Rafała, może Rafał niech też pojedzie, niech Rafał da próbkę krwi, wtedy będzie wszystko jasne, do, dopadniemy tego Nawrockiego. No nie może tak być, nie ma zgody, żeby narkoman był w Polsce prezydentem. Trzeba go sprawdzić, on jest niepewny, te bójki po ulicach, te tatuaże, te, te już z tym panem Jerzym, to już to na pewno te, gdyby nie zapłacił temu Jerzemu te, te sto dwadzieścia tysięcy albo coś, na pewno by to wydał na narkotyki. Nie to, co nas Rafa, nasz Rafał. Dopadniemy Nawrockiego, a przy okazji przebadajmy Rafała Trzaskowskiego.